W ramach ósmego naboru z Polskiego Ładu do samorządów z powiatu kutnowskiego trafi prawie 100 milionów złotych. Aż 25 milionów złotych zasili inwestycje w powiatowej spółce, to jest termomodernizację budynku Kutnowskiego Szpitala Samorządowego.
Ja na początku kadencji samorządu postawiłem sobie za cel to, aby wesprzeć i zmodernizować, a także i poprawić jakość funkcjonowania kutnowskiego szpitala. Wszyscy wiemy, że on był często elementem różnych rozgrywek, przez co tak naprawdę ciągle tracił i popadał w problemy. I udało się. Mam nadzieję, że właśnie ta inwestycja, na którą najbardziej chodziliśmy i szukaliśmy środków, też i koszty się zwiększały w ostatnim czasie i bardzo nas cieszy, że teraz ta decyzja zapadła i z Polskiego Ładu przy tak dużym dofinansowaniu, możliwości łączenia z innym jeszcze finansowaniem dodatkowym, ten remont będzie mógł się odbyć. W innym przypadku spółka ani samorząd by takiej dużej inwestycji nie było w stanie zrealizować.
To zadanie zrównoważonego rozwoju kraju jest jednym z naszych priorytetów, że Polska ma się rozwijać równomiernie, że inwestycje mają płynąć do gmin, powiatów, miast, tych, które były przez rządy poprzedników pomijane czy lekceważone. Jak pamiętacie, Platforma Obywatelska i PSL mieli koncepcję rozwoju kraju, rozwoju w cudzysłowie, tak, polegającą na tym, że wszystkie inwestycje, wszystkie pieniądze, jakie mieli, ładowali w wielkie miasta, uważając, że prowincja, ta Polska B, jak ją określali, po kilku dekadach dogoni te wielkie miasta, a w czasie swoich rządów tak naprawdę zwijali państwo w Polsce lokalnej. Każdy z samorządowców, bez względu na to, na opcję polityczną, przyznaje i musi przyznać, że takich kwot na inwestycje w Polskę lokalną nigdy dotąd nie było. I my mamy tą ogromną satysfakcję, że udaje się przez te 4 lata udowodnić, jak skutecznym rządem jest rząd Zjednoczonej Prawicy.
Znaczną kwotę pieniędzy otrzymała także gmina Krośniewice, dzięki której zostanie wybudowane przedszkole oraz drogi gminne.
Największe dofinansowanie, tak jak wspomniał pan starosta, 24,5 miliona między innymi w tym rozdaniu, to dofinansowanie przeznaczymy na rozbudowę, przebudowę dróg, które prowadzą do terenów przemysłowych. Rozwój przemysłu w naszej gminie jest bardzo ważny, jest priorytetem.
Ponieważ jak będą nowi inwestorzy, będą nowe miejsca pracy, w przyszłości będą też podatki, a dzięki temu będą też pieniądze na kolejne inwestycje dla naszych mieszkańców. Otrzymaliśmy też kwotę 1 800 000 na przebudowę, rozbudowę, modernizację budynku klubu, który mieści się na Stadionie Miejskim w Krośniewicach. To też bardzo ważna i potrzebna inwestycja, ponieważ nasi sportowcy do tej pory niestety, ale muszą przebywać, muszą korzystać z niedogrzanego budynku, zimą niestety bez wody. Teraz to się zmieni dzięki właśnie temu tak dużemu dofinansowaniu.
Symboliczne czeki zostały przekazane w starostwie powiatowym w Kutnie.